Technik hodowca koni to wymagający, ale bardzo satysfakcjonujący zawód branży rolno-hodowlanej. Pozwala na realizowanie swojej pasji w codziennej pracy. Jest idealny dla osób kochających zwierzęta i naturę oraz wykazujących się opiekuńczością, wrażliwością i wysoką samodyscypliną.
Zawód technik hodowca koni warto wybrać, ponieważ wykwalifikowany hodowca może osiągnąć oprócz satysfakcji również przyzwoite zarobki. Zawód ten łączy pasję, miłość do koni i jest sposobem na ciekawe życie. Szczególnie gdy mamy możliwość pracy na własny rachunek w swoim gospodarstwie.
W swojej codziennej pracy technik hodowca koni zajmuje się organizowaniem i prowadzeniem hodowli koni, a w szczególności doborem hodowlanym, rozrodem, prawidłowym żywieniem i profilaktyką stada koni. Poza tym do zadań technika hodowcy koni należy również przygotowanie oraz prezentowanie koni na aukcjach i wystawach, a także organizowanie i prowadzenie ośrodków agroturystycznych oferujących rekreację konną oraz prowadzenie gospodarstwa rolnego. Wykształcenie w tej profesji pozwala na podejmowanie pracy w różnych miejscach, takich jak ośrodki hodowli i użytkowania koni, związki hodowców koni, związki jeździeckie, wytwórnie pasz, ośrodki rekreacji i turystyki konnej, gospodarstwa rolne czy firmy wytwarzające i sprzedające sprzęt jeździecki.
Bardzo lubię swój zawód. Daje mi on dużo satysfakcji i radości. Poza tym pozwala na uzyskanie kwalifikacji w organizacji hodowli koni oraz w ich szkoleniu i użytkowaniu. Mój dzień pracy zależy od pory roku. Zwykle wstaję o 6 rano, karmię konie, później poświęcam czas na stajenne prace porządkowe. W zależności od pory roku, pomiędzy posiłkami moich podopiecznych albo zajmuję się nimi, albo na przykład latem zajmuję się organizacją produkcji roślinnej, są to sianokosy, żniwa. Gdy hodujesz konie, niezwykle ważne jest zapewnienie im pożywienia na cały rok. Do tego bardzo przydaje mi się prawo jazdy kategorii T i umiejętność obsługi maszyn rolniczych oraz inne umiejętności i przygotowanie nabyte w szkole.
W ostatnich latach nastąpił duży rozwój ośrodków hodowli i użytkowania koni, spowodowany głównie wzrostem zainteresowania końmi poprzez rekreację i turystykę jeździecką, a także hipoterapię. Zwiększający się popyt na rekreację i turystykę jeździecką stwarza potrzebę zatrudniania osób potrafiących pracować z końmi, obsługujących i organizujących pracę w ośrodkach hodowli, rekreacji i turystyce konnej. Zapotrzebowanie na pracę zgłaszają głównie ośrodki jeździeckie i stadniny koni.
Jest duże zainteresowanie nim na rynku, więc dla osoby z pasją, która chce się rozwijać i szkolić, praca znajdzie się bez problemu.